Witamy was bardzo serdecznie.
Witamy!
Ściągamy ten pomysł od Radimira, bo nam się spodobała gra, można tak to chyba nazwać, którą nagrywał.
Prezentacja.
Tak. E, ale dobra, o co chodzi? E, otóż będziemy grali w Anything Gallery i to jest e, aplikacja, która pozwoli nam zwiedzić muzeum tego, co chcemy, a raczej co wydaje się tej aplikacji, że będziemy chcieli.
No. Mhm. No tak, po prostu wskazujemy jej, o co nam chodzi i ona nam daje materiały związane z tym. Obrazki, informacje tekstowe i film.
Tak, tak. Aczkolwiek powiem ci, że to, co tu... To wygląda tak, jakby to miał być jakiś horror, nie sądzisz?
No, jest trochę niepokojące. No, u Radmira były jakieś bugi różne.
No ale...
Znaczy parę było bugów.
Tak. To oczywiście Kononowicz jest pierwszym tekstem.
Tak.
I wiecie, istnieje możliwość... Istnieje możliwość, że to nie pokaże tego, co chcemy, ale... <laughs>
Ale, ale pokazuje.
Ksiek ogółem dorabia na kopalni całe te Major i Kononowicz oficjalnie Facebook.
No to jest w sumie źródło podaje, nie?
Tak.
Znaczy nazwę obrazu.
Poczekaj. Coś się zatrzymało.
Może nie...
Dobra, sorki.
Trochę nam się zacięło, bo kliknęliśmy na ten obraz.
Ale już jest okej. E, znaczy nie, możemy sobie po...
Znaczy tu są wszystkie obrazki, które w sumie znamy.
<laughs> A nie, dobra, to po prostu tak... Kursor wygląda tak jakby, wiesz, coś się ładowało, ale ogólnie wystarczy escape wcisnąć, więc spoko.
Aha. Aha, okej.
Ej, to jest takie typowo obrazowe, ci powiem.
Tu młodszy ksiek, no to nawet tak...
Młodszy ksiek. Czekaj, ee...
Właśnie jakieś informacje czy coś?
informacje. Exhibition. Poczekaj, bo to może być... O tu na przykład. Nie.
Info chyba to się nazywało po prostu, te tabliczki.
Tak. Ej, czemu tu nic? O, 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 o.
No coś tam będzie może. Piękne.
<laughs> Ej, myślałem początkowo, że, że to jest cygaro.
Nie.
Ale nie.
Za drogie.
Exhibition.
Ej, właśnie, gdzie ten film?
To na końcu może.
Tak?
O, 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 o. Tu ksiek wśród gwiazd.
Mm.
Nieoficjalnie, że Kononowicz.
O. <laughs>
<laughs> O, Leonarda jeszcze byli.
Ano.
Dla jego.
No coś pięknego, ale...
Coś pięknego, ale jeszcze film, nie? Ej, co to jest? O, tu jest film jakiś.
Aha, no właśnie, to miejsce.
Ej, Light Boży! Ej, dobra. To jest Podlaskie Muzeum. Eee... <laughs> Ej, to jest ten słynny... To, to jest ten słynny film, gdzie jest Coca-Cola.
A, gdzie jest Coca-Cola? No.
Troszkę się zacina, ale to nic. Jest jakoś warmiańska. Ej, zajebiste. Dobra. I za każdym razem, jak wam się już znudzi e, oglądanie tej jednej tematyki, możecie wcisnąć F pięć. <laughs> Możecie wcisnąć F pięć i wtedy wam się zresetuje. Możecie wpisać coś nowego.
Mhm.
Dobra.
A wiecie, znana postać to nie było to jakichś wielkich zaskoczeń.
No, ej, to jest zajebiste. Taki podłuż.
<laughs>
Płacz Boży.
Widzę, że się ekscytujesz.
Tak.
<laughs>
Tak, tak, tak. Jeszcze chwilę połazimy, bo jestem ciekaw.
Jezu. Znaczy, fajne, chociaż miałam nadzieję, że może wylosuję trochę więcej takich mniej znanych obrazków. Albo to jak ta babka w ogóle, ale to pewnie ona po prostu ma tak na nazwisko, czy coś.
Tutaj light całe te.
Nie wiem, rozumiem, że to pobiera po prostu jak z Google grafiki, tak?
Coś takiego, no.
Pewnie.
Dobra. To teraz wpiszmy dla odmiany Major Suchodolski.
O Jezu, no dobra. Ej, albo poczekaj, albo nie, coś mniej oczywistego może.
Coś mniej.
Na przykład Nero Boży.
Nero Boży. Ej, całe muzeum ten.
Jestem ciekawa, co będzie.
No. Okej. <laughs>
A czemu teraz dwójka... <laughs> A czemu teraz dwójka drzwi się otworzyła? O!
Jest Nerko.
Ale ej, zajebiste. Widzisz, tu się już coś dziwnego zaczyna, że niekoniecznie będzie Nero, ale mi się to właśnie podoba.
Znaczy, tylko widzisz, tu się od, od, otworzyli dwa drzwi, ale tu w sumie masz zamknięte pomieszczenie, nie?
No właśnie. Ciekawe, od czego to zależy.
Nero Pies <laughs> Exhibition.
<laughs>
Dobra, idziemy do Nero Pies. O! O!
O, jest.
Zajebiste.
A, Nerko.
Tu też Nerko z potężnym defekatorem. Ne, tutaj chciałem powiedzieć Nero w sądzie, Kononowicz w sądzie. Znowu Nero Boży. Ej, aż się nie mogę doczekać, co będzie. O, info.
O!
Są podstawy, by uznać, że doszło tu do znęcania się nad zwierzętami. <laughs> Jezu.
Czuję się, jakbyśmy brali udział w jakiejś creepy grze. Rozwiąż y, zagadkę znęcania się Kononowicza.
No w sumie jakbyśmy wpisali coś creepy, jakieś S C P, to pewnie...
Jezu, to jest po prostu pies zaciążony chyba. Mam nadzieję.
Nie wiem. Jest, jednak jakoś nie jest aż taka mega. W sensie no są takie piksele, więc czasem trudno ocenić.
Jezu, co tu jest? To jest też śpiący pies. Ale w jakichś dziwnych warunkach. Nie, nie pokazujcie mi takich rzeczy. Ale w sumie to też pokazuje trochę pokrewne. Bo Nero jest psem, więc automatycznie wysyła też inne psy.
Znaczy wiesz, no ale właśnie ja rozumiem to przez to, że zobacz, jak wpiszesz w Google, Google Grafika, to te późniejsze obrazki są coraz mniej połączone. I jakby ta gra losuje, bierze trochę tych najbardziej trafnych, ale też tych najmniej.
Mhm. Ej, to jest zajebiste.
<laughs> I to jest spoko właśnie, to mi się podoba.
Jest jakiś film sensowny? Bo właśnie jestem ciekaw chyba tego najbardziej.
Ale ej, no właśnie tutaj łatwo by było coś creepy, aby się stało, bo zobacz, wpisujesz coś takiego nieoczywistego, a nagle ci jakaś dziwna morda wyskakuje gdzieś tam.
No.
No nie, nie taka, bo to jest normalne akurat.
To nie jest Nero chyba nawet. Ale to nic. Tu w ogóle ja nie wiem, jakaś podłoga w powietrzu wisi.
<laughs> e... <laughs>
Okej.
Pierogi.
Nero to niezwykły pies w typie Amstaffa, który zasługuje na kochający dom i mądrych odpowiedzialnych opiekunów. Niestety w swoim życiu człowiek zawiódł go już kilkukrotnie. Hmm, ciekawe o kim mowa.
Nie wiem, nie wiem.
Dobra, bierzemy coś innego.
Jo, spoko, już możemy wracać.
Dobra.
To co, teraz może nas weźmiemy?
Dobra, wpiszę samego siebie.
Dobrze, zacznij od siebie.
Radimir mu... <laughs> Ej, Radimir mówił, że nic nie ma z nim związanego. Ej, ale to mi wzięło chyba z Facebooka. To mi wzięło z...
Ale to też w Google Grafika może się pokazać.
Aha.
Dlaczego nie w sumie?
Dragotrim YouTube.
No musimy popatrzeć, bo jestem ciekawa właśnie.
Bo...
Radimira też poszukamy jeszcze.
O, twoje zdjęcie.
Jezu.
Pamiętamy.
Pamiętamy.
No wstawiłem na dewiant. Ohoho! Info. Drago, karta techniczna.
Co?
Nie mam pojęcia.
Aha. Nie, no Dragotrim dalej, niech to zostanie.
Jo, tylko...
Zacięło się?
Czekaj, jeszcze raz, dobra?
Kurde. No dobra.
Je jeszcze raz, bo coś, kurde, nie chciało mi...
Jak są takie puste, to może oznacza, że możesz sobie poszukać nowego.
Doki. Doki Exhibition. Frank jeden Adventure. To było.
Mario Forever Exhibition.
<laughs>
A.
Aha. A co teraz tak słabo?
Fajne. Ale czekaj, bo ja wszedłem w jedną ścieżkę.
A są dwie?
Tak, tam była druga, w którą nie wszedłem.
To dawaj. Bo tam się już dobrze zapowiadało przy tym poprzednim szukaniu.
Okej. Czyli obrazy póki co widzę są dwa takie same, tylko w innych miejscach. Doki. O, Mario Forever.
<laughs>
Muzyka zamiast walki, spor. Ej, fajnie jakby mi zgłosiło prawa autorskie, że sam siebie.
Ciekawe.
To jest możliwe na Twitchu na przykład.
A.
Tutaj pięknie, pamiętam ten motyw. No tak, najbardziej najbardziej e, e, znana u mnie seria i najbardziej oglądana, więc nie dziwię się, że tak jest. O, Doki Doki. A co to jest?
Właśnie fajnie jakby bardziej szukało po zakamarkach internetu.
Tutaj czegoś nie znaleziono, wiesz?
Mhm.
Doki Doki. Aha, tam była wystawa Doki, a to jest li Literature.
<laughs>
Ej, Wladimirowi też się to zdjęcie pojawiło i nie wiem czemu.
Tak, ten pies.
Jezu, Monika, naprawdę.
Monika.
Okidoki. To nawet nie był mój film.
A. Co tyle tego Doki Doki się przy tobie pojawia?
Ej, ja podejrzewam, że jakbym ciebie wpisał, to pojawiałyby się postacie z... właśnie z Amnezji.
Serwus grunt jakbyś wpisał?
No.
Bo jednak serwus G mam od niedawna, więc nie ma co wpisywać. No dobra, spróbuj, ale nie wiem, co się stanie. Serwus. E, chyba razem lepiej, jak to wpiszesz.
Tak?
Tak, bo ja zawsze to mam razem.
Dobra. Sprawdźmy. O.
O, coś się otworzyło! I będzie nic.
Exhibition. Ej, ej, ej.
A, już widzę mój obrazek.
<laughs> Twoje obrazki na dewiancie.
Ja pierdzielę.
Hmm, fajne.
Tak myślałam, że z Devianta będzie.
Ej, tutaj jak gramy w Teenage Mutant.
A, to stare. Dosyć.
No. Ale się pojawi.
Kurde, same z, devia- same z Devianta gówna.
Weird. Ej, to wszystkie są twoje obrazki.
Stare. No.
Ej, ale nie ma więcej? Nie, zna nie znalazło nic więcej?
Może nie, no bo w sumie... Hmm.
No bo co, tutaj mogę wejść i tutaj masz kino, już nic więcej nie ma.
No.
Chyba że była jeszcze jakaś ścieżka, w którą nie wszedłem.
Tutaj? A tam w tył można iść?
Chibi Crab.
A no to jest nazwa tego obrazka jednego.
Ej, ej nie, bo ja tu w kółko się kręcę, wiesz?
Tak?
No.
Aha. No dobra, to nieważne. Coś tam było.
Towarzysz Radimir. Sprawdzimy.
Zrobiło się?
A nie, czekaj. Zrobię tak, może od początku.
Aha. Bo to coś tutaj, widzicie, baguje. O.
O!
O, no są jakieś z YouTube właśnie.
A co mówiłeś, że cię nie wyszukałem? Ja wyszukuję i to jeden z twoich nowszych filmów. Fajne. D V D.
<laughs>
Ej, to też jest twoje.
No.
To nie wiem, co to jest. Wstawaj, samuraju, zesrałeś się. Ej, ej nie, ja muszę zrobić ten.
To trzeba tutaj obejrzeć.
Eee, zdjęcie temu muszę zrobić.
A nie chciałeś puścić?
A. Mogę, tylko na Facebooka chciałem to przesłać, wie?
Aha.
Wstawaj, towarzyszu. Mamy stan wojenny do wprowadzenia.
O! <laughs> Dobra.
Przepraszamy.
Przepraszamy za... Nie wiem za co, ale, ale i tak przepraszam. No i co? I masz tutaj... Nie dobra, ring out. To ze mną jeszcze było nagrywane. No, no dobra, to już jest dziwne.
E... A co to jest?
To ja nie wiem też, co to może być.
<laughs>
Tu chyba cię nie ma, tak mi się wydaje. Animacja, exhibition.
Nie wiem, takie rzeczy właśnie są najlepsze. Ciekawe, ciekawe.
Ciekawe, ciekawe. A co tutaj jest? Doki Doki, już widzę.
Ta.
Dobra, co mamy? No nie. Hmm, trochę podobny do Radimira, ale to jednak nie on. Co to za ping-pong?
<laughs>
Smutne.
Tak.
Ej, to już chyba powoli zaczyna odchodzić od tematu.
<laughs> To, to jest właśnie ciekawe.
<laughs>
To jest moim zdaniem najlepsza część.
Tak?
No?
Wpiszmy jeszcze Dragotrim raz, bo jestem ciekaw samego siebie.
A.
A, Doki, znowu to samo.
Właśnie chciałabym, aby coś więcej pokazało niż tylko to z YouTube miniaturki.
No właśnie. No dobra.
To chyba Radimir też miał na filmie, nie?
Tak, tego nie miał, ale miał inne.
Mhm. Mhm.
Dobra, ciśniemy dalej. M- musimy się jeszcze zastanowić nad wpisaniem czegoś śmiesznego.
No właśnie chciałabym wpisać znowu coś takiego trochę nieoczywistego.
Coś nieoczywistego.
No wiesz, bo wiadomo, że jak wpiszesz jakąś popularną postać, to będzie dużo takich popularnych obrazków z nią związanych na pewno.
No tak, tak, tak. Um... Ej, weź wpiszmy creepy.
Jezu.
I będą dziwne rzeczy się pojawiać.
<laughs>
Ta gra może być horrorem, ale tylko wtedy, jeśli...
Saint John. Nie, tego bym nie chciała wpisywać.
Ja nawet nie przypominam sobie. No dobra, weźmy F pięć.
No to jest ten taki, ta kukła, ten model, czy co to tam.
A, dobra. Creepy.
No dobra. Wow.
Creepy.
No nie ma nic. Aż się zacięło.
Właśnie, już liczyłem na jakiegoś jumpscare'a.
Ej, co tu nic nie ma? Jezu.
Co to za lapsy? Ej, trochę bez sensu. No.
Ej, czemu nie ma żadnych obrazków?
Ej, dziwne. Poczekaj. A jakbym pisał po prostu creepypasta? No nie mówcie, że... A.
Nie, no coś tam... No jakieś fanarty gówniackie.
O, boję się. Nie, no tak.
Nie no, creepypasty się niestety w wielu tak opierają na czymś takim.
To mnie bardziej śmieszy. Tak bardzo lubię dzieci, creepypasta kropka p l. Ale nie, dobra, weźmy coś, kurde. Tylko co?
Hmm.
Co? A, okej. Okej. Po długiej naradzie stwierdziliśmy, że e, Domino Gamer będzie adekwatne do wpisania.
Ra- y, osobno się pisze, nie?
Chyba tak. <laughs> e, teraz tak, to nie jest gówno, tylko to jest papryka.
Twój ulubiony film.
To, czym on się wysmarował, więc... Domino Gamer, social media. O, babcia Jagoda. Jezu.
Prze- przepraszam, że promujemy takie rzeczy, ale po prostu ostatnio nas to rozwala.
O, tutaj oblewa swoją babcię wodą.
Tu znowu to samo. Co to jest?
O, czekaj. Pizza.
Aha.
Pizza.
A.
Exhibition.
<laughs> Ale się zacina przez niego.
Domino Gamer.
Co to jest za miniaturka?
Fajny obraz. Aż się boję, jak przyjdzie film obejrzeć.
E...
A dobra, bo Domino Pizza jest przecież. Ich, ich to dlatego. Nie no, w sumie Domino Gamer jest grubasem, to pizza też pasuje.
Zajebiście.
Ale o, mamy salę kinową. A tam Domino Gamer, stary wbija do pokoju i go napierdala. <laughs>
Chcesz to puszczać?
Nie, nie, chyba nie chcę. Obejrzyjcie sobie sami. Creepart. I co? A.
O, fajna wystawa, fajna. Moja ulubiona.
Jezus Maria. No powiem ci... O, ja wiem. Bonzo.
O.
Tiger Bonzo. Jak widzicie, my nie jesteśmy wcale monotematyczni. My wpisujemy różne rzeczy.
Ej, fajnie, bo wpisaliśmy siebie i ich.
No.
Mm.
Ej, to wygląda, jakby się ruszało. Ej, ej, bo to się rusza.
Ej, no.
<laughs> Zapraszam, Benz Elo. A to muszę włączyć akurat.
Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że będzie intro.
<laughs> No nic, to trzeba...
No, gówno słychać, czyli tak jak na normalnych filmikach na YouTube. Jego.
No dobra, to idziemy drugą drogą. Zapraszam, Benz Elo.
Co?
Fuck.
Bad, bedra...
Bad rap. Bad rap. Jezu, to są same filmy.
Bebele... Benz. Jezu.
No, tam była jeszcze droga, ale dobra, nie ma.
E.
Kob... <laughs> Tiger i Kobra. Ej, właśnie, jego żony w ogóle nie było, co nie?
No, znaczy jest.
No jest.
Tak jakby.
Ale to jest, ale to jest jej transformacja. <laughs> Im dalej, tym gorzej. Ej, dobra, ja wiem. To jest y, ten. Muzeum Bartosza Walaszka.
Dobrze.
Przepiękne.
<laughs>
No i do takiego muzeum to ja bym chodził. Info. Aha.
Boże. A co patrzysz?
Czekaj, chcę coś sprawdzić tylko, dobra?
Okej. Takie muzeum powinno powstać, bo to wiecie, to jest dziedzictwo narodowe. Ten obraz jest całkiem ciekawy.
To ciekawe.
A co patrzysz?
O, chcesz wpisać jego nazwę? To jest całkiem ciekawe. Jeśli chcesz coś creepy.
Saint John, no dobra. O matko, Saint John, no normalnie się pisze.
Znaczy, to chyba jest jeszcze to wcześniejsze, poczekaj. Schaje.
A właśnie, z Haje powinno być, bo wiesz, wyjdzie ci Święty Jan.
No, no.
Znaczy i tak pewnie wyjdzie Święty Jan.
Ach, te gówniane creepypasty.
Unmasked.
Mm. No.
To jest to?
E, chyba tak. To to ja nie wiem, co to za gówno, jakieś creepypasty.
A. No na razie tylko jeden obrazek się chyba zgadzał.
No ale zabawne.
D B D. Dobra. Mike Myers.
Aha. Ja nie pamiętam, jak kiedyś dawno temu słuchałam o tym yy, creepypastę i tak wiecie, to nie ogarniam, ale pamiętam, że nawet ta postać jako jedna z bardzo, bardzo niewielu jest dla mnie w miarę straszna.
Do.
Dlatego jeśli chcieliśmy coś strasznego, to myślałam, aby to spróbować, a to kurwa jakieś Batmany się pokazują, widzę. <laughs> Co?
Build z części oplutych przez społeczeństwo.
Aha.
Jezu.
Gdzie my poszliśmy?
Dobra. Weźmy coś ostatniego. Coś jeszcze tak na zakończenie.
Kurde, coś nie było creepy zbyt, bo ta gra by była też na coś takiego dobra właśnie, ale dobra, nie, już nie specjalnie pod to, może coś innego.
No właśnie. No właśnie. Ej, wpi wpiszę scary.
A,
A.
powiem ci tak. O Jezu!
O!
O, what the fuck.
Ej, powiem ci, ej, czy ten obraz był? A to jest ten sam. A to jest z tego filmu jednego, wiesz? On na, na Netflixie można obejrzeć.
A co to jest za film?
Eee, coś tam opowieści o zmroku, czy coś takiego.
Aha.
To są jakby, to jest jakby kilka historyjek.
A.
No dobra, i tak to właśnie wygląda. Nie wiem, z której strony to oglądać w sumie.
No wiecie, no właśnie tak jak mówię, wydaje mi się, że najfajniejsza tutaj jest zabawa, jak się wpisuje coś takiego mniej popularnego, że coś tam będzie o tym, ale no tak jak wpiszę Majora Suchodolskiego, to zaraz się pokaże wszystko takie na pewno oczywiste będzie.
No. Wojciech Exhibition. <laughs>
Jezu.
No i także zachęca- zachęcamy was do ten.
I po to właśnie to powstało. Ej, patrz, jaki bug.
No. Jezu. Wypowiem się na ten temat, słuchajcie mnie.
No to wieczór. A właśnie.
I ogólnie polecamy wam zapoznać się z tym programem, aczkolwiek e, znaczy, bo on tam ma ogólnie czterdzieści parę mega.
Nie wiem, czy byśmy nagrywali drugą część, jakbyśmy z-, jakieś no, nowe hasła wymyślili.
Hmm. Ja myślę, że jednorazowo, bo to jest takie fajne do samodzielnego eksplorowania.
No tak, tak.
Z tym, że o Jezu, w cyberpunku. Ej, tylko mnie zastanawia jedna rzecz, bo autor tego programu na stronie pisał, że e, obawia się tego, że mu może... <laughs> Doktor habilitowany, że mu mogą e, zdjąć te aplikacje, bo to jest jakieś tam niezgodne z pewnymi e, zasadami Google'a i YouTube'a.
Mhm.
Nie wiem, o co chodzi.
Co, że on używa tak jakby i grafik, i po prostu filmów.
O?
<laughs>
<laughs>
Chciałeś coś strasznego?
No i, no i jest. Przed nitro, po.
<laughs>
No, także polecamy wam to i to tyle. Na razie.
Pa!